Dzień dobry! Tym razem nasza prezentacja dotyczyć będzie jednej z największych wśród dostępnych na rynku akumulatorowej pilarki tarczowej marki Makita. Zapraszam na krótki materiał. Pilarka tarczowa H S zero trzynaście serii X G T współpracuje z tarczami o średnicy czterystu piętnastu milimetrów z otworem centrującym trzydzieści milimetrów. Napędzana jest przez bezszczotkowy silnik prądu stałego i zasilana akumulatorami napięciu czterdziestu woltów systemu X G T. Kąt cięcia modelu H S zero trzynaście jest regulowany w zakresie od zera do czterdziestu pięciu stopni. Maksymalna głębokość cięcia wynosi sto pięćdziesiąt osiem milimetrów przy kącie dziewięćdziesięciu stopni, a przy kącie czterdziestu pięciu stopni sto sześć milimetrów. Pilarka wyposażona jest w blokadę wrzeciona, łagodny start, hamulec elektryczny, króciec do podłączenia odkurzacza oraz solidną podstawę. Model H S zero trzynaście wyposażono także w funkcję A W S, czyli Auto Start Wireless System, która umożliwia bezprzewodowe połączenie odkurzacza oraz elektronarzędzia za pomocą Bluetooth, dzięki czemu odkurzacz włącza się w momencie uruchomienia elektronarzędzia. Pilarka posiada także funkcję antyrestart oraz funkcję wydmuchu wiórów z linii cięcia. Na wyposażeniu znajduje się dedykowany poręczny stojak umożliwiający odłożenie maszyny w trakcie pracy oraz jej bezpieczne przechowywanie. Wszystkie dostępne pilarki serii X G T, w tym model H S zero trzynaście, znajdziecie w ofercie sklepu p h u a b c kropka com kropka p l. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.